Cześć, dzień dobry. Jest wtorek, a zatem spotykamy się w serii Bóg Ojciec. Skończyliśmy już omawiać hymn wdzięczności, który wyraźnie mówi, że nic nie odłączy nas od Bożej miłości. Natomiast w Ewangelii możemy znaleźć fragment, który wydaje się być sprzeczny z tym, co już przeczytaliśmy i faktycznie może powodować dużo pytań i wątpliwości. Dlatego dzisiaj przyjrzymy się dwóm wersetom, które możecie znaleźć w Ewangelii według świętego Mateusza w rozdziale 12. Jest to werset od 31. Dokładnie będziemy czytać 31 i 32, więc zachęcam Was, otwórzcie Pismo Święte. Jeszcze raz Ewangelia świętego Mateusza, rozdział 12, werset 31. I przeczytajmy to sobie. Dlatego powiadam wam, każdy grzech i bluźnierstwo będą ludziom odpuszczone, ale bluźnierstwo przeciwko duchowi nie będzie odpuszczone. Jeśli ktoś powie słowo przeciw Synowi Człowieczemu, będzie mu odpuszczone. Lecz jeśli powie przeciwko Duchowi Świętemu, nie będzie mu odpuszczone ani w tym wieku, ani w przyszłym. I myślę, że te dwa wersety nam wystarczą. Tam jest dalej rozwinięcie w temacie owoców i tak dalej. Natomiast zostańmy przy tych dwóch wersetach. Ja trafiłam na ten fragment, kiedy już miałam świadomość, że jestem grzesznikiem, bo jestem, każdy z nas grzeszy i każdy z nas jest grzesznikiem. I miałam też świadomość, że Bóg kocha mnie taką, jaką jestem, że pomaga mi się nawracać, że wybacza mi grzechy, bo jest miłosiernym Bogiem. I kiedy trafiłam na ten fragment, to nie ukrywam, no mi to zmroziło krew w żyłach i byłam po prostu przerażona. I zaczęło to we mnie budzić wiele pytań. Przy każdym grzechu ja się zastanawiałam, czy teraz już zgrzeszyłam przeciwko Duchowi Świętemu, czy jeszcze nie. I wiecie, zaczęłam tak naprawdę badać, tym bardziej, że tutaj jest ciekawe, że w 32 wersecie możemy przeczytać, że jeśli ktoś powie słowo przeciw Synowi Człowieczemu, i to jest z dużych liter, Syn Człowieczy, więc chodzi tutaj o Jezusa Chrystusa. Więc nawet jeśli ktoś powie słowo przeciwko Jezusowi, będzie mu odpuszczone, ale jeśli powie przeciwko Duchowi Świętemu, to nie będzie mu odpuszczone. I to może budzić zastanowienie, prawda? Więc chciałabym dzisiaj dokładnie to omówić, o co tutaj tak naprawdę chodzi. I najpierw zacznę od mojego prywatnego doświadczenia, a później zobaczymy, jak to się przekłada na katechizm Kościoła katolickiego i faktycznie jak to należy rozumieć. I właśnie moje prywatne doświadczenie było takie, ja po prostu siedziałam z tym fragmentem i się modliłam <laughs> i pytałam Boga, jak to jest, czy ja teraz grzeszę przeciwko Duchowi Świętemu, czy nie. I Bóg dał mi zrozumieć, że On patrzy na nasze serce. Że najważniejsze jest to, co mam w sercu. I nawet jeżeli zdarza mi się grzech i zdarza mi się upadek, to po pierwsze Bóg mi powiedział, że zawsze będzie mi się zdarzał, co było dla mnie straszne, bo ja, wiecie, ja już nie chciałam grzeszyć, już chciałam być takim chodzącym ideałem, ale Bóg faktycznie pokazał mi, że no my ludzie póki co mamy skłonność do grzechu i faktycznie tym grzechom ulegamy. I Bóg mi właśnie dał zrozumieć, że mogę nawet grzeszyć całe życie, On mnie zawsze będzie kochał i zawsze będzie mnie przyjmował, bo patrzy na moje serce. A moje serce było właśnie takie, że nie chcę grzeszyć, że chcę, żeby Bóg był na pierwszym miejscu, że tak bardzo kocham Boga, że chcę, żeby był przed wszystkim, żeby był dla mnie najważniejszy. I dopiero w takim aspekcie możemy w ogóle podchodzić do tego fragmentu. Bo jeżeli będziemy patrzeć zero-jedynkowo, no to faktycznie można źle zrozumieć ten fragment, ale Bóg jest Bogiem, który patrzy na serce. I jeżeli serce ma chęć nawrócenia, ma chęć trwania właśnie przy Bogu i ma przede wszystkim tą bojaźń Bożą, to sobie omówiliśmy, było kilka odcinków o bojaźni Bożej, czyli o tym, żeby naprawdę uznawać majestat Boga i to Jemu oddawać chwałę, bo On jest Królem Królów, to faktycznie żaden grzech nie jest przeszkodą. I zrozumienie tego tematu mi pozwoliło oderwać wzrok od grzechu. Ja przestałam się tak skupiać na grzechu, że o matko zgrzeszyłam i chcę coś z tym zrobić. Pozwoliło mi spojrzeć na Boga w takiej wolności, że jestem kochana z tym grzechem i że ten grzech i tak mnie nie oddzieli. I to zaowocowało ogromną wolnością, że ja skupiając wzrok na Jezusie, dałam Mu się napełnić miłością, dałam się Mu poprowadzić i faktycznie wiele grzechów odeszło. Ja przestałam robić wiele rzeczy z takiego grzesznego życia, właśnie dlatego, że to skupienie na Jezusie uwolniło moje serce i na sam Bóg wylał na mnie jeszcze większą miłość, która właśnie zaowocowała wolnością. I właśnie jeżeli będziemy skupiać się na grzechu, no to to może nas bardzo chwytać, więc właśnie trzeba odwrócić wzrok, spojrzeć na Jezusa i uchwycić się tej prawdy, że jeżeli faktycznie kochamy Boga, w sercu kochamy Boga i mamy faktycznie intencję, że chcemy, by On był zawsze na pierwszym miejscu, że nie chcemy wybierać tego, co dla nas wygodne, tylko chcemy być Mu posłuszni, to wtedy faktycznie nic nie oddzieli nas od Bożej miłości. No i to było moje takie prywatne doświadczenie.
I słuchajcie, teraz, jeżeli jeszcze zajrzymy sobie tak świadomie do Katechizmu Kościoła Katolickiego, to możemy przeczytać tak, to jest podpunkt 1864, wkleję Wam w opisie. Czytamy tak. Miłosierdzie Boże nie zna granic, lecz ten, kto świadomie odrzuca przyjęcie ze skruchą miłosierdzia Bożego, odrzuca przebaczenie swoich grzechów i zbawienie darowane przez Ducha Świętego. Taka zatwardziałość może prowadzić do ostatecznego braku pokuty i do wiecznej zguby. Czyli o co tutaj czytamy? Że miłosierdzie Boże nie zna granic i że faktycznie Bóg chce nam okazywać swoje miłosierdzie, żebyśmy my, karmiąc się tym miłosierdziem, patrzyli na Niego, wzrastali w miłości i tym samym nie będzie grzechu, bo grzech jest brakiem miłości. Więc jeżeli zakleimy ten brak miłości właśnie miłością Boga, to ten grzech naprawdę będzie malał. Ale co musi być, co musi się pojawić? Powinna się tutaj pojawić świadomość. I tu jest napisane wyraźnie w katechizmie, że lecz ten, kto świadomie odrzuca, no to właśnie wtedy sprzeciwia się Duchowi Świętemu. I teraz znowu możemy wejść w takie myślenie, że jeden grzech, który popełniam świadomie, czyli na przykład mam jakiś grzech stały, niech to będzie palenie papierosów, no nie? I teraz tak, mam świadomość, że grzeszę, no bo wiem, że jest to grzech, tak? Wiem, że palenie papierosów szkodzi mojemu zdrowiu, ja jestem świątynią Ducha Świętego i mam świadomość, że paląc tego papierosa zatruwam świątynię Ducha Świętego, więc mam świadomość, że jest to grzech. A jednocześnie sięgam po tego papierosa, czyli świadomie grzeszę. Każdy grzech jest sprzeciwieniem się właśnie Bogu. I teraz możemy dojść do takiego myślenia, że ja świadomie sprzeciwiam się Bogu i odrzucam Jego miłosierdzie. I to by mogło nawet pasować do tego opisu tutaj i do tego, co czytamy w Piśmie Świętym. Tylko właśnie trzeba to dobrze zrozumieć. To nie chodzi o jednorazowy grzech. To nawet nie chodzi o nałogowy grzech, bo być może ktoś jest w nałogu i ktoś pali papierosy przez 10 lat i przez 10 lat świadomie popełnia ten grzech, a jednocześnie nie ma sposobności, żeby zaprowadzić zmianę. Po prostu jest w takim miejscu swojego życia, że nie jest w stanie na ten moment przestać palić. I czy to jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu? Nie. Bo chodzi o konkretną postawę przede wszystkim w sercu i chodzi właśnie o taką postawę też w myśleniu. Czy ja palę z takim przekonaniem, że wiem, że to jest grzech, ale mnie to nie obchodzi i no może Bóg się zlituje na końcu i ostatniego dnia odpuści mi ten grzech, to wtedy się, wiecie, dzień przed śmiercią zwrócę się do Boga. Czy nie? Czy na przykład palę tego papierosa, ale ze świadomością, Boże, naprawdę potrzebuję Twojej pomocy, bo chcę się nawrócić. I to jest jakby, no mam nadzieję, że widzicie tę różnicę, że udało mi się ją wyklarować.
Bo to jest właśnie ta różnica w całym jakby tym podejściu, w naszej postawie. I to nasza postawa determinuje, czy faktycznie jest to grzech przeciwko Duchowi Świętemu, czy nie. Dlatego mówiąc w ogóle o takim grzechu, którego właśnie nie da się odpuścić, takim grzechu, który jest właśnie przeciwko Duchowi Świętemu, mówimy po pierwsze o postawie, mówimy o długotrwałej postawie i to postawie, która jest świadoma. Czyli no taki skrajny przypadek takiego grzechu, no nie wiem, jakby tak idąc w tym kluczu, no to powiedzmy, że jest to seryjny morderca, który przeszedł terapię, więc ma przepracowaną historię swojego życia, jest w pełni zdolny, żeby nie zabijać, poznał Jezusa Chrystusa, ale on mimo wszystko twierdzi, że będzie zabijał ludzi i robi to regularnie i nie ma w nim postanowienia poprawy. I jeszcze stwierdza, że no może ostatniego dnia to on się nawróci do Boga przed swoją śmiercią, ale teraz on chce zabijać ludzi. No to wtedy mamy do czynienia z grzechem przeciwko Duchowi Świętemu. Dlaczego? Bo ta osoba po pierwsze, jej działanie nie jest zdeterminowane historią życia, różnymi zranieniami, różnymi przekonaniami, które nabył w czasie dzieciństwa. Po drugie, spotkał Jezusa Chrystusa, miał szansę Go poznać, a jednak świadomie z Niego zrezygnował. No i właśnie w całym tym, w całej tej postawie była właśnie świadomość. Czyli świadomość, gdzie można świadomie w wolności podjąć decyzję, chcę iść za Jezusem. A on mówi, nie, teraz nie chcę, może dzień przed śmiercią, teraz nie. I tutaj katechizm świętego Piusa X wypisuje 6 takich grzechów przeciwko Duchowi Świętemu. Ja je szybciutko przeczytam, nie będę ich dokładnie omawiać, ponieważ uważam, że bardzo dobrze zrobił to ojciec Szustak w jednym ze swoich odcinków Q&A, więc wrzucę Wam linka, żebyście zobaczyli, co on też jako zakonnik i duchowny mówi o takim grzechu przeciwko Duchowi Świętemu. Natomiast chcę Wam tylko przeczytać. I przeczytam Wam taką wersję, powiedzmy, bardziej nowoczesną, która jest bardziej zrozumiała jakby na nasz język współczesny. Czyli mamy takie grzechy. Rozpaczać albo wątpić o łasce Bożej. Grzeszyć zuchwale w nadziei miłosierdzia Bożego. Czyli to jest ten aspekt, teraz będę grzeszyć, dzień przed śmiercią, no może dostanę to miłosierdzie, no nie? No to nie. <laughs> Sprzeciwiać się uznanej prawdzie chrześcijańskiej. Bliźniemu łaski Bożej nie życzyć lub zazdrościć. Przeciwko zbawiennym natchnieniom mieć zatwardziałe serce, czyli to jest ta szansa, gdy ktoś ma się, w sensie to jest ta sytuacja, gdy ktoś ma szansę się nawrócić, a jednak mówi nie, teraz chcę zabijać, może ostatniego dnia przed śmiercią. I ostatnie, odkładać pokutę aż do śmierci, czyli pokutę też ten moment nawrócenia, przemianę myślenia i właśnie no, takiego też żalu, nie? Że chce żałować i chce się nawrócić. To jest właściwa postawa. Jeżeli ktoś odkłada to do ostatniego dnia, a przez całe życie żyje, jakby Boga nie było, no to faktycznie może być słabo. I teraz dlaczego ja uważam, że to jest piękny fragment i bardzo dobry w ogóle podpunkt? Ponieważ jak dla mnie to jest faktycznie uszanowanie tego, że my mamy wolną wolę. To jest właśnie ta przestrzeń, która pokazuje, że Bóg nie zmusi nas do wiary w Niego i do przyjęcia tego, co On nam chce zaoferować. I to jest właśnie w imię tej wolnej woli, ale to też wynika z faktu, że miłość jest wolnością, jest wolną decyzją. I to jest właśnie taki malutki właśnie dysonans, bo z jednej strony Bóg daje nam miłość i daje nam zdolność do miłości, okazuje nam swoją też miłość, a z drugiej strony jest niestety jednak ograniczony naszą decyzją właśnie w imię wolności. Czyli Bóg, który dał nam wolność, jednocześnie sam siebie ograniczył, że być może my w tej wolności podejmiemy decyzję, że nie chcemy mieć z Nim nic wspólnego. I wtedy Bóg potrzebuje i musi po prostu uszanować tą decyzję. Nie może nas zmusić, bo wtedy to już przeczy miłości, bo miłość jest w wolności. No więc Bóg nie może nas zmusić, a jednocześnie bardzo by chciał, żebyśmy przyjmowali Jego miłosierdzie i dali Mu się ukochać, bo On nas naprawdę kocha. I to jest też ten aspekt tego złamanego serca Ojca, o którym mówiłam na live'ie, że właśnie no niestety wiele osób odrzuca Boga i Boże serce jest po prostu rozdarte i czeka na te dzieci i robi wszystko, żeby te dzieci przyszły do Niego, ale jeżeli one w wolności podejmują decyzję, nie chcę cię znać, no to Bóg musi to uszanować, bo miłość działa w wolności, nawet jeżeli ktoś chce odejść, prawda? No i właśnie, więc to jest ten jeden grzech, który nie będzie nam odpuszczony, ale jakby ja kieruję tą stronkę do osób wierzących, więc zakładam, że jednak większości z nas ta kwestia tutaj nie dotyczy. No więc dalej dobra nowina jest taka, że jako ludzie wierzący cały czas mamy Boga po naszej stronie i wszystkie nasze grzechy są nam odpuszczone. Cały czas Bóg wstawia się za nami. No, więc właśnie też w dobie tej sytuacji, w której jesteśmy, pamiętajcie o tym, że nic nie oddzieli nas od Bożej miłości. Widzimy się w czwartek na kolejnym vlogu. Ja w opisie tutaj wrzucam też linka do vloga Ojca Szustaka i błogosławię Was, życzę Wam mnóstwo radości i pokoju na ten nadchodzący czas. No i widzimy się w czwartek. Do zobaczenia.